Przez okres kampanii wyborczej do Parlamentu Europejskiego kandydaci złożyli wiele obietnic mieszkańcom naszego regionu. Po wyborach, które odbyły się w niedzielę 25 maja, przyszedł czas na obietnice składane przez europosłów. We wtorek z mediami spotkał się Marek Gróbarczyk z PiSu, a w środę Dariusz Rosati, który w wyborach startował z listy Platformy Obywatelskiej.
Chciałem podziękować za zaufanie, zdając sobie sprawę, że dla wielu wyborców jest to zaufanie udzielone trochę na kredyt. Mam zamiar nie zawieść tego zaufania i chcę powiedzieć, że będę starał się spełnić oczekiwania mieszkańców regionu, zarówno tych, którzy na mnie głosowali, jak i tych, którzy nie głosowali, <clears throat> aby ich nadzieje, aspiracje związane z działalnością naszych przedstawicieli w Parlamencie Europejskim się spełniły.
Rosati od miesiąca wynajmuje w Szczecinie mieszkanie. W najbliższym czasie pojawi się także jego biuro poselskie w naszym mieście. Z wyniku wyborów europoseł jest zadowolony. Na byłego ministra finansów zagłosowało w naszym regionie ponad 84 tysiące osób.
Jeśli chodzi o mój wynik, jestem z tego wyniku zadowolony, biorąc pod uwagę to, o czym już wspomniałem, że jestem człowiekiem, który w oczach wielu wyborców był kimś nowym, był przybyszem z innej planety trochę. Więc uważam, że 84 tysiące ponad 600 głosów jest wynikiem, który jest dla mnie wynikiem zadowalającym jak najbardziej. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy zaufali i oddali na mnie głos. <clears throat> Tym bardziej, że nie jest też tajemnicą, że miałem wielu przeciwników, którzy prowadzili także kampanię negatywną wobec mojej osoby.
Podczas kampanii wyborczej doszło do kilku niefortunnych zdarzeń, także wśród kandydatów startujących z listy samej Platformy. Marszałek Geblewicz, który jest także szefem szczecińskiej PO, podczas podsumowania kampanii krytycznie skomentował zachowanie profesora Tomasza Grodzkiego.
Mam nadzieję, że jak te emocje opadną, to będziemy dobrze współpracować, bo dzisiaj chociażby wiele pytań dotyczących takich analizy, dlaczego taka frekwencja albo taki wynik profesora Grodzkiego, myślę, że zupełnie niepotrzebne, bo wyniki wyborów należy przyjmować z pokorą. I to jest chyba takie najlepsza recepta po każdych wyborach, zarówno tych wygranych, jak i tych przegranych. O tym panu profesorowi Grodzkiemu wczoraj na zarządzie partii również mówiłem i czasami nie warto dawać się ponosić fali jakby takich emocji, które nie do końca są pozytywne i dobrze odbierane przez nasz elektorat.
Województwo zachodniopomorskie i lubuskie w Parlamencie Europejskim będzie miało trzech reprezentantów. Mandaty zdobyli Marek Gróbarczyk z PiSu, Dariusz Rosati z listy PO oraz Bogusław Liberadzki z SLD.